Hej. <clears throat> Ostatnio spotkałem chłopaka, którego znałem gdzieś jakieś ponad 20 lat, myślę. I on, spytałem się, co u niego, jaka sytuacja. Przystojny, z bardzo dobrego domu, wykształcony, ale zawsze miałem świadomość tego, że żadnego nie miał doświadczenia, jeśli chodzi o kobiety. Kompletnie żadnego. Miły dla kobiet. Dzisiaj patrząc na niego, to wiele kobiet na pewno chciałoby go <laughs> jako męża, ponieważ jest dobrym, przystojnym i do tego jeszcze, oprócz tego, że wykształconym, to jeszcze do tego bardzo zamożnym człowiekiem, mając 30 parę lat. Oczywiście pokoleniowo, czyli rodzinnie. I pytam się, co u ciebie, jaka sytuacja? I ten chłopak mi odpowiada, bo widziałem go bardzo dawno temu, tak przelotem co parę lat. I on mówi, że się rozstał z żoną, bo ja mówię, co tam u ciebie, bo wiem, że miałeś jakąś dziewczynę. Mówi, rozstał się, dziecko oczywiście, no i się rozstali. Rozstali się na szczęście w pokojowych relacjach, więc to jest ten plus, że kobieta nie robi mu żadnych problemów, bo już znalazła faceta, z którym jest szczęśliwa. Oczywiście szybko znalazła faceta, praktycznie, czyli <laughs> był jej mężem, ale ona już po roku miała, praktycznie tam po niecałych 2 latach, miała już drugiego męża, czyli z miłości w miłość można szybciuteńko przejść, tak <laughs> jak sobie zmienić portki, to można <laughs> drugie kupić, trzecie, piąte i dziesiąte, nie? Tak to pokazuje. Oni się poznali, jak byli młodzi, nie mieli.